Dacia Jogger to prawdziwy hit sprzedażowy w całej Europie, który znalazł już kilkaset tysięcy nabywców. Jest to również samochód rodzinny odznaczający się wieloma cechami, za które został pokochany przez swoich użytkowników. Są nimi oczywiście niska na tle konkurencji cena oraz oszczędność. Tę drugą cechę osiągnięto, oferując Joggera z fabryczną instalacją L P G, a także od jakiegoś czasu w naszym kraju w wersji hybrydowej. I to na prezentację właśnie tej teraz zapraszamy. Dacia Jogger oferowana jest w odmianie pięcio- oraz siedmiomiejscowej, co czyni z niej auto bardzo wszechstronne. Na naszym kanale pokazaliśmy już zresztą kiedyś test trzeciego rzędu siedzeń, czym udowodniliśmy, że to prawdziwie siedmioosobowy samochód, a miejsca w trzecim rzędzie nie są jedynie chwytem marketingowym. Ponieważ dla Dacii bezpieczeństwo było od zawsze nadrzędnym priorytetem, Dacia Jogger zbudowana jest na najnowszej platformie zaprojektowanej do naszych samochodów. Ma wzmocnioną strukturę nadwozia i jest wyposażona w systemy wspomagania nowej generacji, takie jak między innymi aktywny system wspomagania nagłego hamowania, wykrywanie zmęczenia kierowcy, ostrzeganie o nadmiernej prędkości z funkcją rozpoznawania znaków drogowych oraz kontroli pasa ruchu i jego utrzymania. Nowoczesne systemy multimedialne oferowane w Joggerze, takie jak Media Display oraz Media Nav, pozwalają nie tylko obsługiwać funkcję samochodu, ale także zapewniają łączność przez Android Auto oraz Apple CarPlay. Dodatkowo w przypadku systemu Media Nav łączność ta jest bezprzewodowa, co wyróżnia Joggera. Napęd hybrydowy to rozwiązanie wbrew pozorom bardzo proste, które stosowane jest już w grupie Renault od lat. W skład napędu hybrydowego wchodzą współpracujące ze sobą stale dwa silniki, spalinowy oraz elektryczny. Aby zapewnić energię dla silnika elektrycznego, Jogger posiada akumulator trakcyjny ukryty pod podłogą. Moc przekazuje na koła inteligentna skrzynia biegów, która w zależności od potrzeb czerpie ją z jednostki spalinowej, elektrycznej lub z obu naraz. W czasie toczenia i hamowania natomiast odbiera energię kinetyczną, przekazując ją do akumulatora trakcyjnego. Dacia Jogger w odmianie silnikowej Hybrid sto czterdzieści to więc idealne rozwiązanie dla tych, którzy będą swoją Dacią poruszać się głównie po mieście. Dzięki średniemu spalaniu na poziomie poniżej pięciu litrów Jogger zapewni niskie koszty użytkowania, oferując bardzo dobre osiągi i płynność jazdy dzięki automatycznej skrzyni biegów. W przeciwieństwie do napędu elektrycznego, hybrydowego Joggera nie trzeba ładować, ponieważ akumulator ładuje się sam podczas jazdy, toczenia się i hamowania.
Napęd hybrydowy oznacza także niższe koszty utrzymania samochodu. Elementy takie jak klocki i tarcze hamulcowe zużywają się zauważalnie wolniej niż w standardowej odmianie dzięki hamowaniu rekuperacyjnemu. Samochód nie posiada także drogiego w wymianie sprzęgła. Sam silnik benzynowy wchodzący w skład układu hybrydowego jest natomiast prostą i sprawdzoną konstrukcją, która sprawdziła się już w innych modelach Renault. To także bliźniacza konstrukcja jak ta z najnowszego Dustera. Hybrydowy Jogger oferuje realny zasięg powyżej ośmiuset kilometrów na jednym zbiorniku paliwa. Płynność działania hybrydowego systemu sprawi, że nawet osiemdziesiąt procent czasu jazdy w mieście odbywać się będzie w trybie elektrycznym. To realnie redukuje zużycie paliwa o czterdzieści procent, a emisję dwutlenku węgla aż o jedną trzecią w stosunku do auta spalinowego. Zapraszamy do naszego salonu w Toruniu, gdzie możesz zobaczyć i poznać z bliska nową Dacię Jogger, nie tylko w odmianie hybrydowej. A jeśli spodobał Ci się ten film, daj pod nim łapkę w górę oraz zasubskrybuj nasz kanał, co pozwoli nam go dalej rozwijać. Do zobaczenia!